jakiś obiad na mieście.
Dziękuję bardzo, Anita. Nie, spoko, jakby ja mam, wiesz, ja jestem cholernie zarobionym gościem, także.
Ale wiecie co, moi drodzy, to Sebastian jest takim fajnym facetem, który poskleja moje złamane serce, więc nie ma się czym przejmować. Będzie działał na mnie jak klej normalnie. Poskleja wszystkie kawałki mojego złamanego serca.
No. Tak jest, dokładnie. A powiedz mi,
No.
a takie twoje ulubione potrawy, bo ja na przykład najbardziej lubię tak: McDonalda, KFC i pizzę.
Mhm.
Taką, wiesz, jakąś.
No to witaj w klubie, bo ja uważam tak samo. Uwielbiam McDonald's, uwielbiam KFC, uwielbiam pizzę, no wszystko. No oczywiście też lubię coś tam słodkiego zjeść, wiesz. Więc w tej kwestii pasujemy do siebie na pewno.
Coś słodkiego?
I możemy się tam obżerać tymi burgerami, nie?
No, no możemy, możemy. A tylko wiesz, ja to na przykład lecę na grubo, nie? Bo ja to potrafię dwie, trzy tabliczki czekolady wciągnąć przy jednym filmie.
Wow. No to naprawdę dużo. Ja sobie potrafię na przykład zjeść w ciągu dnia paczkę szokobonsów, nie wiem, czekoladę mogę zjeść i dwa batony spokojnie. Jakby tak ująć, nie? No jestem w stanie zjeść. A w ciągu dnia